Do potrącenia pieszego na pasach dochodzi nie tylko z winy kierowcy. Błędy mogą popełnić wszyscy uczestnicy ruchu drogowego. Ale wina może leżeć tylko po stronie osoby poruszającej się pieszo. Dlatego komisarz Tomasz Kukułka z opolskiej policji apeluje.
Niestety często dochodzi do wypadków z udziałem pieszych w miejscach z pozoru tych najbezpieczniejszych dla nich, czyli tam, gdzie powinni się czuć najbezpieczniej, czyli na przejściach dla pieszych, z uwagi na to, że w wielu przypadkach piesi błędnie oceniają odległość od pojazdu, który się zbliża, niejednokrotnie wchodząc wprost pod nadjeżdżający pojazd i tak naprawdę pozostawiając kierowcy mało szans na to, aby się bezpiecznie zatrzymać.
Czyli co nagle, to po diable, więc nie daj mu satysfakcji.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi. W naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Ja nazywam się Roman Latyn, a ze mną jest Sebastian Wątroba, z którym za chwilę będziemy oglądali jakieś zdarzenie drogowe. I o co nam będzie chodziło, Sebastian?
No właśnie będziemy starali się zastanowić nad tym, czy można było zapobiec zaistnieniu tego typu zdarzeniu. Zresztą sami Państwo zobaczą, ocenią razem z nami, co tu zrobić, żeby takich zdarzeń było jak najmniej na naszych drogach. Zapraszamy, zobaczmy.
Zobaczmy.
O!
Ciekawy przypadek pokazujący, jak niebezpieczne jest tak zwane martwe pole. Kierowca ciężarówki nie widzi tego małego samochodziku, gdyż on się znajduje dla niego w martwym polu.
I zobaczmy, co dzieje się potem na drodze, bo to nie tylko ten maluszek wpadł na lewy pas, został tam jakby przerzucony. No, zderzył się z kilkoma innymi samochodami, chyba nawet w konsekwencji dachował, bo tam jest, o popatrz, tutaj dostaje jeszcze poprawkę i o.
I jakby się zaczyna przewracać, tak?
No i teraz pytanie, czy ten tym małym samochodzikiem niebieskim mógł coś jeszcze zrobić, widząc, że ten ciężarowy go nie widzi? No, niby miał tam miejsce, żeby uciec, ale to już też wymaga jakby takiej zimnej krwi, zachowania zimnej krwi.
Tak.
Mógł też nie zwrócić uwagi na to, że ta ciężarówka po prostu go nie widzi, aż do momentu, kiedy go uderzyła. Dlatego starajmy się zawsze, mijając się małym samochodzikiem z ciężarówką, też mieć to na uwadze, że kierowca tej ciężarówki po prostu nas może nie widzieć. To są naprawdę ludzie, którzy pokonują tysiące kilometrów, ale no, znajdziemy się w martwym punkcie i na to nie są w stanie już nic poradzić.
Nawet te francuskie nalepki o martwym polu.
Chociaż one dużo pomagają i to dla kierującego osobówką widzisz, że znajdujesz się w martwym polu, więc unikajmy, starajmy się wtedy albo zwolnić, albo dodać gazu, żeby wyjść z tego martwego pola, bo nie wiemy, czy na przykład kierujący tym samochodem, a tutaj wszystko odbywało się praktycznie, no, można powiedzieć, zgodnie z przepisami. Zasygnalizował zmianę pasa ruchu, popatrzył pewnie w lusterka. Pewnie tu miał już za tym niebieskim samochodzikiem wolny pas, a jednak nie widział właśnie.
Tego małego autka nie zobaczył.
Tak.
No i jak widać, uderzony ten mały samochodzik trafił na przód ciężarówki i na lewy pas całkiem przeleciał.
No już bezwładnie. Także bezwładnie już po prostu odbijał się jak piłka. No.
No jak piłeczka.
Nie wiadomo, co tam się jeszcze stało dalej, bo być może inne samochody najechały na ten pojazd, na siebie, bo to już jest taka lawina wtedy. No ja bym to nazwał, no, martwy punkt, martwe pole. Przedstawiliśmy Państwu zdarzenie drogowe. My mieliśmy jakby taką opinię na ten temat, na temat tego, co tu się wydarzyło, jak do tego doszło. No ale oczywiście Państwo może widzieliście to inaczej, więc piszcie do nas, prawda?
Tak jest. Piszcie do nas na nasz kanał na YouTubie, lajkujcie go i subskrybujcie. I tam na tym YouTubie możecie też zostawiać swoje komentarze odnośnie zdarzeń, które my omawiamy i przedstawiamy swój punkt widzenia.
Tak jest. Zapraszamy Was do oglądania programu Na Osi.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.